To jest Berk, synu. Nasi przodkowie od niepamiętnych czasów nazywali to miejsce domem. Ale gdzieś tam, na krańcu świata jest miejsce, które domem nazywają smoki. I myślę, że twoim przeznaczeniem jest, że pewnego dnia je odnajdziesz.
Ale wiesz, że moja noga nie służy do rzucia, prawda? Tak ci na niej zależy? No, proszę bardzo. Eee, a konkretnie to jak mam tam zejść?
DreamWorks Animation przedstawia.
Szczerbatek, zaczekaj! Wygląda zupełnie jak on.
Druga nocna furia.
Raczej jasna furia.
Biała furia.
No, biała brzmi lepiej, tak.
Już wkrótce.
Mają ogromną flotę i dość klatek, żeby pojmać nasze smoki.
Nie mamy innego wyboru. Musimy odnaleźć smoczy świat.
Zniszczę wszystko, na czym kiedykolwiek ci zależało.
Szczerbatek! Nie!
Bez waszych smoków jesteście niczym.
Jeżeli Grimmel dopnie swego, nie będzie już żadnego smoka. I tylko my możemy go powstrzymać!
No, i co zamierzasz zrobić?
Łapcie sprzęt!
Leć dokąd chcesz.
Mamy tylko jedno podejście! Zabrałeś dzieciaka na bitwę?
A z kim miałem go zostawić? Znajdź swoje miejsce.
Smoczy świat, więc to prawda.
A to jego władca.
Masz rację, Mordko, już czas.
Jak wytresować Smoka 3?
No kogo ja widzę? Ani słowa.
Wkrótce w kinach.